Dzisiaj są urodziny naszego miasta. Gdyby ktoś nie wiedział, to 371.
Od kilkunastu lat obchody urodzin założyciela miasta są okazją do dorocznych podziękowań, nagród i wyróżnień. Przyznawane przez prezydenta i radnych miasta Wejherowa za wkład w sukcesywny rozwój miasta, szczególne osiągnięcia oraz konsekwentną pracę na rzecz lokalnej społeczności. Wśród tegorocznych z 17 nagrodzonych znaleźli się m.in. ci, których dokonania, szczególnie na polu kulturalnym, śledzimy od wielu lat.
Każdy sukces i dostrzeżenie tego sukcesu jest miłe dla serca i myślę, tak właśnie jest miłe dla naszego ego.
Cieszę się z tego, że jestem doceniona po prostu, bo to jest tak mówią, nie? A to haft to taka rzecz. Ale mi bardzo zależy, żeby on trwał u nas, bo on jest taki piękny.
Każde dostrzeżenie kogoś zaangażowania jest miłe i przyjemne. Natomiast ja mam pełną świadomość, że jestem tutaj przedstawicielem tych wszystkich, którzy w te nasze wejherowskie misteria się angażują. To nie jest dzieło jednego człowieka, to jest zaangażowanie mnóstwa osób, którym tą nagrodę dedykuję.
On na co dzień w szkole, po zajęciach nadal pracuje z młodzieżą. Jego kaszubscy misternicy od kilkunastu lat wzruszają, a on mimo upływu czasu nie traci zapału. W sobotni wieczór nagrodzony medalem róży. Ona poświęca się sztuce od 35 lat i jak nikt inny motywuje młodzież do samodzielnej interpretacji dzieł mniej i bardziej znanych. Uhonorowana nagrodą prezydenta przyznaje, że to właśnie oni są dla niej największym motorem codziennych działań.
I to, że chcą pracować, i to, że chcą podejmować różnego rodzaju zadania, i że często wbrew różnym przeciwnościom, łącznie z tym, że nie zawsze jest przygotowany dobrze scenariusz i nie zawsze jest wszystko dobrze przygotowane, przychodzą z roku na rok.
Z wieloma pomysłami noszę się długo i czasami nawet o nich zapominam, a potem nagle się okazuje, że nadarza się okazja, żeby móc zrealizować coś, co się tam miało w głowie, gdzieś tam, nie wiem, 4, 5, 7 lat temu.
Najważniejszą nagrodę, statuetkę Jakuba Wejhera, otrzymał zastępca prezydenta Wejherowa, Bogdan Tokłowicz.
Sprawili mi naprawdę wielką radość, przyjemność i z wielką przyjemnością będę dalej czynił dla mieszkańców Wejherowa wspólnie z organizacjami pozarządowymi, swoimi kolegami, współpracownikami wszystko to, co jest możliwe, aby nasze miasto było coraz piękniejsze, aby rozwijało się tak, jak sobie marzą nasi mieszkańcy.
Prezydenta wyróżniono m.in. za współtworzenie nowej organizacji samorządu terytorialnego i twórczą działalność na polu oświaty, m.in. wieloletni nadzór nad procesem termomodernizacji budynków szkolnych.
Kocham współpracować z ludźmi. Bardzo kocham organizacje pozarządowe, które doskonale wpisały się w pejzaż naszego miasta, a ich jest naprawdę Bardzo wiele. Wiele jest również organizacji o charakterze sportowym, kulturalnym i tak reasumując, biorąc to wszystko, to się składa na działalność naszego miasta, na wizerunek naszego miasta.
Wśród nagrodzonych znaleźli się m.in. Krystyna Laskowska, Wiktoria Rocławska, siostra Anna Szarafińska, Marcin Grzywacz i Mirosław Elwart. Obchody uświetnił koncert Andrzeja Piasecznego, którego występ zgromadził na wejherowskim rynku tłumy fanów.